A, rzeczywiście. Rzeczywiście takie WTF, coś tu się obróciło. Dobra. Człowiek! Ej, muszę się do tego przyzwyczaić. Bo rzeczywiście coś jest kurde nie tak. Coś jest kurde nie tak. Dobra. Okej. Dobra. Fuck, tu nie ma jak ominąć tej palety. Kamera Pineski rozjechana, klaun w locie zmienia sobie butelki Bailando. Ta. Najlepiej, nie? Noise. Dobra. Spaghetti Code jest najgorszy, jak w Path of Exile zmienił obrażenie pewnych skilli, to nagle gra zaczęła dużo częściej klatkować. <laughs> Lol. Wszystkie geny zblokowane poza tym jednym. Oj. Mam cię.
Now you must come with me.
Dobra, to było głupie. No ta, zlikwidujcie graby pod hakiem. Typie! Ogarnij! Serio nie masz graba pod hakiem? Niestety nie. Od dłuższego czasu, no. Bo Behavior stwierdziło, że to będzie świetny pomysł, kurwa!
No dobra. Nie wiem, co ty próbowałeś odwalić, ale ok. Grunt, że DLC wyszło i się kaska zgadza, o, bez kitu. Nie grałem 4 miesiące. A, no widzisz, Lemi. No widzisz. Tamten gen. Kurde, ten build od Krzycha póki co całkiem nieźle. Póki co całkiem nieźle. Dobra, spróbuję tędy. Ona gdzieś tu poszła. Tam już ją widzę. Elo, byczku. Ten cooldown na thrillingach. No niestety, ten cooldown trochę boli. Przydałoby się coś takiego jak operacja Hellraiser 6, gdzie skupili się na naprawieniu gierki, aniżeli na nowym kontencie.
You summoned me.
Oj tak! Przydałoby się, przydałoby się.
I came.
Dobra. Where are you, my friend? A, ty tam polazłeś. Tu nie masz już okna. Znaczy okna, palety. Przepraszam. No, fuck it, ogarnął. Trochę się boję tych łańcuchów używać. Mam cię. Boli to cooldown na oppression. Oj tak, oj tak.
What a waste of good suffering.
Gdyby killer rozwalał okna. O, to by było niezłe.
I'll tear your soul apart.
Tam gen we dwójkę. Na piętrze to ja go nie obronię za bardzo.
Fuck it. Oni go skręcą za parę sekund, zanim ja tam przyjdę. Dobra, albo i nie. Gdzie ona jest? Tam jesteś. Fuck. Mam cię. TCM ma spory potencjał, tylko twórcy muszą dobrze to rozegrać. Oj tak, oj tak. Podstawę mają mocną, zdecydowanie. Teraz tylko, żeby szli w dobrym kierunku. Mhm, to prawda. To prawda. No dobra, chodźmy za tym Davidem. O, zlamiłem. Gdzie on jest? A, tam. Dobra. Fuck. Co? What the fuck? Nie, nie idę za tym z kostką. Gorsze jest to, że nie liczyłem haków i zrobiłem bardzo duży błąd, nie robiąc tego. O Jezu.
Mam cię. David umiera? Każdy już umiera. Każdy już umiera na haku. I to mówię, że popełniłem duży błąd, bo 8 haków, 0 killi. Bo nie liczyłem haków. Co? Nie wiem, co tu się odbyło, ale ok. No to ty do piwni lecisz. Dwight Sabomaster. Jep! Dwight miał najlepsze haki. Oni skręcą tego gena. Ale mamy szansę na 3K, więc w sumie. Nope. Skopię go. O Jezu. Ta kamera boli. Ta kamera po tym łańcuchu boli. Nice. Top. <clears throat> Dobra. Mam cię. Widziałeś, że zrobił w końcu random perk streak? A to on nie robił tego po raz któryś? Ta kamera to padaka, no wiem. O fuck. No ale dobra, nie było źle.